Cześć, z tej strony Paweł Pagar z portalu PPCGStock. Przeanalizujmy dzisiaj WIG20 w długim terminie. Zróbmy również małą pogadankę na temat złota i jego analogii do WIG20. Nie chodzi bynajmniej o to, że można na złocie i WIG20 znaleźć bieżącą korelację, bo nie można. Można za to znaleźć korelację falową, jaka miała miejsce przy tworzeniu się szczytu WIG20 w okolicach 2007 roku. Skąd właśnie taka analogia? Pewne formacje są do siebie podobne, chociaż nie są oczywiście identyczne. Zacznijmy. Najpierw jednak pokażę Wam wykres WIG20. Pewnie z taką strukturą przedstawiania WIG20 jeszcze się nie spotkaliście, więc wszystko przed Wami. Moje spojrzenie jest następujące. Fala hossy na WIG20 zakończyła się w roku 2000. Od tego też roku rozpoczęła się korekta w formie, no właśnie czego? Czegoś, co przypomina jakiś bardzo koślawy trójkąt. Można zadać pytanie, co się stało z falą D? I to byłoby bardzo dobre pytanie, jakie można zadać. Właśnie wtedy zlikwidowano OFE na naszym rynku, wysysając właściwie całe paliwo, jakie było dostępne. Można to porównać do sytuacji, w której natankowaliśmy samochód do pełna. Tutaj odnoszę się do wolumenu akumulacyjnego na rekordową skalę z 2009 roku. Po czym ktoś nam to paliwo spuścił i nie powiem kto. W tej sytuacji zamiast dynamicznie rosnąć na dynamicznej fali D, nasz rynek dosłownie zdechł. Jakby to wyglądało, gdyby OFE działało? Wystarczy zobaczyć na podobny rynek z koszyka rynków wschodzących, jakim jest węgierski BUX. BUX z poziomu 10 tysięcy punktów zyskiwał wraz z rynkiem amerykańskim, pędząc w kierunku 45 tysięcy punktów. Gdyby to przełożyć na nasz rynek, bylibyśmy w skali 1 do 1 w tym miejscu. Tak, w tym miejscu. Czujecie różnicę? I najlepsze jest to, że właśnie przygotowywalibyśmy się do startu hossy. Ale jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Akcje kupiliśmy bardzo tanio i obecnie możemy doświadczyć hossy, o jakiej nam się nawet nie śniło. Skoro jesteśmy na skraju końca korekty ABCDE, to czas myśleć o hossie, a nie koronawirusie. Rozumiem, że można odnieść katastrofalne wrażenie na temat tego, że na naszym rynku nie da się zarabiać. Ostatnie 10 lat było istotnie fatalne ze wspomnianego powyżej powodu, ale też fala korekty już się kończy, a na nasz rynek napływa kapitał. Skutkiem musi być bardzo silna hossa. Wkrótce nie zobaczymy już tak niskich cen akcji, z jakimi mamy do czynienia obecnie. Zajmijmy się teraz złotem. Od dawna mówię, że prowadzona jest na nim dystrybucja, a skutkiem dystrybucji powinien być spadek cen.
Nagrałem na ten temat już podcast jakiś czas temu. Wrzucam też czasem jakiś wykres złota na nasz blog. Mówienie o tym spotyka się z hejtem, bo jak to złoto w takich czasach może spadać? Ano może. Pamiętajcie jednak, że dystrybucja to nie sygnał sprzedaży. To nie jest to samo. Duże wolumeny na zwyżce bardzo często oznaczają zamykanie pozycji przez profesjonalistów. Kapitał wędruje tam, gdzie może uzyskać lepszą stopę zwrotu, a są to z pewnością akcje. Mamy więc dystrybucję, którą można podzielić na różne etapy. Nie będę teraz wnikał w jej poszczególne części. Pokażę Wam jednak teraz dwa wykresy. Pamiętacie WIG20 sprzed chwili dosłownie? Ten wykres lub wykres Buxa? Otóż jesteśmy prawdopodobnie na złocie gdzieś w szczycie fali B. Zrobiłem dla Was powiększenie tej fali na WIG20, czyli wysokiej fali B, i porównałem ją ze złotem. Widać podobieństwa, prawda? Po tej fali wzrostowej, czyli fali B na złocie, na której prowadzona jest dystrybucja, powinna wystąpić spadkowa fala C. Mniej więcej tak to może wyglądać. Wykres ten przedstawia lata, a nie miesiące, zatem podobnie jak na WIG20 czy BUX, możemy mieć do czynienia z formą korekty trójkąta ABCDE. Przed nami, zanim nastąpi rzeczywista hossa na złocie, byłaby jeszcze fala spadkowa C, później dynamiczna fala wzrostowa D i fala spadkowa E kończącą falę. Na temat złota są różne opinie. Moja jest taka, że złoto będzie podlegać zmienności wynikającej z położenia trójkąta, a akumulować można go jedynie w jego dolnej części. Oznacza to wprost, że obecnie jest drogo, a tanio będzie, jak cena przeceni się o kilkadziesiąt procent. Dla nas w okresie taniego dolara może to być doskonały moment na zakup złota na długi termin. Na koniec powiem coś z rozbrajającą szczerością. Żyjemy w Polsce, pięknym i bezpiecznym kraju. Zobaczcie na zachód i zobaczcie na wschód. Tutaj prawie byłoby doskonale, gdyby tylko ci, co mogą, a nie muszą, nie mieszali się tam, gdzie się mieszają. Prawa rynku już dawno uczyniłyby nas wielokrotnymi milionerami. Trzymajcie się, to wszystko na dzisiaj. Jedziemy po sukces. Cześć!